Także.
Tu se w domu jeszcze tylko po, powypieprzać ten świata.
No ja tak w sobotę odskocznia wczoraj kawa ile chcesz, unoszę.
Daj mi tą pokrywkę.
No ja zaparzę, bo czy by mucha, czy by pająk wlazł, no tu i przykryć.
No. A gumką nie.
Prawda? Nie, że to i do. Cukier jest tu, bo tutaj.
A ja nie słodzę. A Darek? Darek też nie słodzi. Słodzisz?
Nie? A skąd?
Nie, bo mnie tam bolał, bolał, miałam chorego siusiaczka, ale mama mi dała maść.
Ja w pół do siódmej już w kościele było tak duszno.
No.
A ile ludzi poszło? Jest pierwszy, oni na ostatnim mieszkają.
Aha, aha, no.
Ty liczysz tu pierwszy. Wiedziałam, że powiem zaraz na.
<laughs>
Tam jeden biały, a tam jeden. Oni wbiją mi koniec, a my sprzedam.
Tak.
Ktoś dzwoni, czy co?
I to ma na krótko.
I jakoś tak warczy, a, a nie wiem, może Grzesiek.
Do mnie też ktoś dzwonił, Grzesiu. Też dzwonił do mnie.
Słucham.
No.
No już, już jesteśmy na działce, ale poczekaj trochę, bo pada. No Darek mówił, żebyś jakąś świeczkę albo lampkę przyniósł, że ciemno w środku. Przejdzie, burza to przejdzie i za godzinę będzie ładnie. Pewnie. Na razie cześć, bo grzmi. Ewa, Ewa i była, co chodziła z, z tym, z tym y, Marcinem i rozeszli się, taka niska.
Halo.
Ja go do mnie wyrzucą. Proszę, jaki pajac go do na działkę. A Grzesiek go do paści. No, no obetrzyj, bo to zmyte, ale to rozkładu.
No dobra, dobra. Przestawię, bo... Robisz już ognisko?
No ognisko, nie?
No. <laughs> A już przechodzi na razie parasola.
Ja myślałam, że ty pójdziesz po nich.
To dzieje gniazdo.
A gdzie Grzesiek? Tu poszedł gdzieś do tego? No tu jest...
Lub mu tam jak.
Nie, tu jest za ciemno, ale właśnie.
No.
Szumy takie kurżyna wychodzą, że...
Nie, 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 nie wiem.
Ktoś sobie kupił nową kamerkę?
GoPro, no.
Śmia... Bo takie dziady ty.
To się nie otwiera, nie?
Próbuj tam otworzyć, bo jak gdzie mysz. <laughs>
No. Może się to zalęgło, pokaż.
A bo on chce chyba iść.
No. Tylko to jest Michał, to jest.
Jak ta, japo japońska. Jakby...
Patrz, jaki ja mam piękny.
No to może jeszcze mi się uda.
Że dzisiaj za siebie.
A, no to dlatego właśnie dzisiaj. To wszystko przez ciebie.
Jest, przystaje.
Też te rozpałki.
Na rozpałkę tu jest torba gazet, tam pełno gazet jest.
Pani Wolanowa, jak się czuje?
No, też była na pół do siódmej.
Słabo? Też była, aha. Yy, nie zaczaśnięte jest? Aha, jestem. Taki? Taki ptaszek?
Rudy taki. No.
Taki? Grzesiek! Dobra. Nie, nie.
Więc idealna fortuna.
Co tu zamknięte?
No.
Mówił Grzesiek, że otwarte.
Było, ale wychodził gościu w pokoju.
Dawidek, weź tutaj nad mamą.
No przecież ma, nic mu nie będzie.
No ale nad mamą. A pytałam się Grześka, czy wziąć klucz. Nie, otwarte.
No, otwarte było, ale wychodziło dwóch gości i zamkło. Chyba naj, najlepszą od dwóch miesięcy.
To jest idealna.
Idź na
Weź, normalnie trzymaj to, nie wkurzaj mnie, masz to, trzymaj to.
Teraz ci panowie, którzy wychodzą, taki jesteś...
No, dobra.
No jedź, no i leć, bo ty jesteś normalnie za...
Daruś.
No ale film będę robił z tego.
Tak, ale to akurat ja nie muszę być na tym filmie. To sobie wezmę na zmianę. A już nie pada.
Nie, taka pamiątka z działki, kurde, spoko.
Ale w sumie fajnie, że ten.
No jak, no jak.
No tam.
Łupić później.
No dobra, to
Se łupi za jonarwie. No, taką czarownicę będzie.
Widzisz, Dawidek, poświeć tu, bo ja chcę nakręcić coś tu, co tu się dzieje w środku.
Super! Dobra, tu kładę klucze. Ania, dobra?
To ca- cały film poświęcisz na rąbanie drzewa?
Ale tata dobra jest do namiotu. Biało-czerwona.
Tylko będą szuby, od razu mówię, że ziarno takie, że...
Co Dawid? No rozpada, bier tam ten.
Ła, ucieka nam. Jezu, trzeba trochę deską, żeby nie uciekło. Najlepiej by było jak...
Mhm. Mieliśmy kamień odjęty.
Bo te gazety farbowane to takie nawet się nie chcą polić.
Czyta się, czyta się.
No, bo oni to tak jakoś genialnie te.
Worek nylonowy weź.
Coś się nie pali.
Jeden. No.
Na razie drzewa.
Robił najpierw, jak mi to huknie o...
Na, na. Wszystkie ujęcia, jakie są możliwe, trzeba rozmawiać.
Podpal jeszcze z drugiej strony, synu.
Dobra.
Bała.
Wyglądało, jak ja bym na te nogi wsadziła. Pasek.
Widzisz? Czerwona kamerka, znaczy kręcisz.
Jak będzie mało, to a po co?
Od razu. Tak, będzie dobrze.
No to po płostowi płostu.
Ciężko.
Może masz gumiaczki, fajnie.
Jak tak kiedyś robili, to... No, na ten, jeszcze wam machałam, żebyście ten węgiel już wzięli, ale wy żeście na mnie trąbili, ale żeście weszli do domu.
Lubię czosnek.
Umyłam, ale jakie mają korzenie, jak głęboko, popatrz.
No. No.
O, to ładnie babka zdyki.
<laughs> Uwiecznione, babcia, uwiecznione.
Że nie zbliżenie zębów moich na przykład,
O! No.
Nie?
tak w nosie.
No.
<laughs>
Weź, włosy w nosie.
Tak, o tak i zrób. Popatrz, jak kwiaty ma.
Tu, tu weź, o.
Jesteś spalona?
Od słońca? E, coś ty, nie, nie od słońca. Takie jak...
Ona zawsze tutaj tak wisiała i, i z roku na rok się robiła coraz gorzej.
A nie od ognia jak?
A astma...
Ona wygląda jak ukrzyżowana.
Ukrzyżowana myszka Miki.
Pod, pod jabłonką na działce.
Nie jest aż tak głęboko.
Tam dziadek się chował, wiesz?
Już go szukam.
No Mateusz go szuka, a to Mateusz miał
Tyle co tym.
Mm, patrz.
Ale to mnie...
No patrz,
Myślałem, że to jest bardzo, bardzo głęboko. A dlaczego tam się krył? Dlaczego tam się ukrywał dziadek?
Bo się w chowanego bawiliśmy.
A no, no.
No wiesz.
Ja mam to
No.
Antoni, to bym zamógł nieraz.
Tak jak mówiłaś, tam jest tak głęboko, nie wpadnij tam
O, ale uśmiechnij się,
Jest.
przypadkiem.
jutro będzie lepiej. Żeby no nie lało.
No ekstra.
Już obieram
Bo jak byłeś
Zaraz tutaj obleci
pasztet.
taki, to było dla ciebie głęboko.
ten deszczyk i będzie trzeba.
Jak ojciec żył, to my byli w Katowicach na giełdzie i o, teściu se kupił i ojciec, nie?
Lepiej, a to teściu też już za... No, i teściu naprawił, to jest nie, to jest
No.
To jest wasza.
nasza.
Nasza, ale ja wziąłem od teścia, bo teściu tego nie używa, on ma taką podkaszarkę swoją, wiesz? No.
No, no ja Rysiu, jak jeszcze nie ruszyłeś.
Bo tam był sklin, ale tam...
A jesień tam się wysiecze.
No.
Tam maliny i to.
A taka, wiesz.
O, taka zabawa, ja się bawię.
No, trochę zabawa.
Trochę, ale jak gorąco, to lepiej tu chłodno.
Nie, nie, mi, jakoś przeszło mi. Po tym jak mój kumpel, kurde, wiesz, na, właśnie na, na raka, kurde, na te... Wiesz, cygary palił cały czas, jak już zacząłem tam pracować, to...
To będziesz podlewał?
Byś miała dobrze prze... W niebie było
Mało, mało deszczu.
Dobrze, Dawidek, podlewaj, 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 podlewaj. A wszystko jedno, podlewaj, będzie, będzie na filmie, że podlewasz, no.
Krew.
Podlewaj i powiem.
Że się coś robi, to jest, to jest...
No ale wodę. No, to mi się też zdawało. Doigrasz się, doigrasz.
Jara są tam.
Ale mnie nie chodzi o ogień, tylko o mnie.
Aha, myślałem... Dawaj, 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 no. Tą bez haluksa daj.
A co? A u mnie na tym to mówi o termin do Krakowa.
Ale widać, ja się nie zgodzę, żebyś to dała. Się wybieram, ale za rok.
Mówiłem Dorocie, żeby od razu poszła, póki jest kasa, bo cholera wie.
W tym roku Ali robimy aparat na zęby.
Aha, to jeszcze nie ma gotowy.
Mokry, wiesz? A nie chcę mieć mokrych butów.
Gdzie masz te wory?
Upilnuję.
Uśmiech, uśmiech, Dawidek, uśmiech.
Ja? A skąd?
<laughs>
To było komputerowe i tak nagle nauczyciel do klasy była zazłamana.
Brawo, i widzisz jednocześnie ciocię, ciocię i babcię, widzisz? O, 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 widziałeś, widziałeś, widziałeś?
Ten jaśniejszy, a ten mam. Przynajmniej nie bolą. Już święty spokój. Trzeba będzie chyba za rok robić nowe.
Babcie, babcie, o, tatę, tak. A.
Różowy.
Stabilnie, wiesz, bez szarpnięć, tylko płynnie, płynnie,
Mhm.
Super, jest cudownie.
płynnie, płynnie, tak wiesz.
Aha, bo to jest...
I to gniazdko, i to gniazdko tu.
O tu.
<laughs> Dobrze, że ma...
I teraz z góry, o, sam se nakręcę, o, proszę bardzo.
A oni się tak kłócą, ja gadam, no i bardzo dobrze, bo macie taki łaził rudy do Krakowa.
Pro, ja się tu nie wstydzę niczego.
No widzisz, babcię sfotografujesz.
A jak? Nareszcie będę na jakimś filmie.
Maja.
Super.
No.
Maja.
A nie chcę dawać dużego, bo mi się tu nie... Jedli się sok wyciskał.
Mm.
Znowu mi się zmoczyły moje nóżki.
O, ja już nie miała poczucia humoru, żebyś się
Ale by się zaraz obraził.
Ty, Dawidek, chodź tu, bo cię nie widzę.
obraził, no.
Dawidek, masz by...
I ma luzik, nie musi się gotować.
<laughs> A jak? Pomysłowy.
A, wątpię, żeby gotował sam dla siebie. Gotowałby?
Ale on potrafi, powiem ci, że lepiej niż ja, lepiej niż ja.
Tak, ale on gotuje, robi.
Aha.
Smaży kurczaka, coś tam, warzywa, tortille, tego.
No. No.
No ale robisz trzy razy w roku pieczony.
Ale te nóżki są genialne.
No to co, ale trzy razy i garnek B.
No ale to jak będziemy jechać, to już rozładuję.
Na serce. Jedzie są.
No też tak byłam.
W silniku taką linkę zapiętą, to szarpniesz ręką, wyciągasz taki, taki jakby bezpiecznik i wyłącza się silnik.
Przestaje jechać? A, o, no tak, no.
O.
No i to musi być ten, to straż, to
Oni tam pilnują porządku, pilnują przepisów bardzo.
No.
dyscyplina tam, jak ci powiem.
Tak, tak.
Że mówi tak, że była kamera, jak jest sygnalizacja, nie? I była narysowana biała linia, której nie możesz przekraczać.
Darek zabo mnie kapnął, że za
Baczność wokół, Dawid.
Że wjeżdża na tą linię i buczało mu, wiem, pamiętam, no.
blisko i... No! Wózką.
Nie jeździł wcześniej, no.
No, nie było wcześniej. No i godzina, półtorej, nowe.
Która jest godzina, Ala? Masz nowy zegarek?
To jest takie z, z tym, że można, wiesz...
Która jest godzina?
Gwarancją.
Nie, no ja się zaszczelę, no nie, ona się nie zna na zegarku.
Znam
No?
Materac tam jest jeden położy.
Zaraz rozłożę, tylko trochę Bywaj!
Dobre jest tam pełno.
No to jak masz
Zerwałeś, ja już wezmę.
Dobre, poczekaj tam.
opłukane, to daj. Nie no, jeszcze trochę ten, bo ziemniaki ziemniakiem gorzej jest. Dobra, nie gadaj wszystkiego, bo to było zjeść śniadanie.
Tak jest.
Przykryj.
Daj, daj, daj. Nie?
No ziemniaki już tak, bo to są młode ziemniaki.
Jeszcze dziesięć minut.
Ale czas.
A no, pół godziny nie.
Nie? Mniej?
Nie, dziesięć minut.
Już jest babcia, nie no.
Ale to dla ciebie przecież.
Jest pietruszka i koperek.
A, nie postawię.
Ci to wsadzę to.
Wszystko jest co. Czekaj, pyta się Piotrek, czy zostawić Azę na polu, czy w domu, bo on już jedzie i już nie wróci.
Do domu da.
Wędzony paluszek.
Mokro to będzie wietrzyć.
Ale nie, na, nie, nie padało ci, bo ty miałaś tak lekko uchylone, a tam jest jeszcze taki duży daszek, także...
Aha, a jak jest.
No, tam jest...
Kaśka była w mieszkaniu i...
Każdy nam się myśli o swoim.
Teraz się kręci dopiero.
Dobrze.
Mieloną jak jest czymś, to mi to nie
Yy,
Ej,
przeszkadza.
Ala, chcesz coś do picia?
Ala.
No tak.
Jeszcze raz.
Dobrze.
Mam nadzieję, że już będzie tutaj.
Le, le, le.
To nie, jeszcze będą wesela, nie bój się.
O, widzisz, dobrze.
Pytałem, gadałem z Marzenowi, a to jakieś świnie, jakieś...
Dobre jest. Gala.
Mm.
Moje.
Moje robię mieszki. Macie by jakieś korzenki.
W muzeum tam jakieś koncerty, jakieś organizuje. Dawaj, dawaj, dawaj.
A to miętowy?
Kwaśne! Bądź twarda.
No to dobre.
Chciałem dać wujkowi, ale wujek nie chciał.
To dawaj mnie jak kwaśne.
Ci.
<laughs> Teraz minę, bo kwaśne cukierki. I nerki. Teraz zrobiłam nowe.
O!
Ja na sam widok tej gumy to już nie...
A mama co? Nie, nie wiem o tym, nie?
Babcia sobie popodlewał.
Nie wiem jak te skrzydełka, ile takie skrzydełka, ale to
Chodź, chodź, chodź.
On jest tutaj zabezpieczony mm, taki plastikowy.
Oj, chłopie, podpadłem.
Już nie wiem kto.
U mnie jest za piętnaście trzecia.
No jeszcze się, on mnie dobrze chodzi.
Coś
Nie rzymski.
czy w tym roku?
O.
No, dziadek już w lipcu zawsze mi nosił pod koniec lipca.
Nakręć pierwsze pomidory. Ale już może nie dokładaj, Ania, bo wystarczy chyba.
Nie dokładaj, że.
I na, na ten.
Tam na warci, od
Młode.
fajnie w tym.
Co?
Fajnie.
No. No i później sobie jeszcze to ten kawałek musisz podzielić na trzy.
Darek, widziałeś jak tam wysoko ma drogę?
Co, co?
Dość. Jemy.
Żeby się nie wyparł plecy całej tu, to całe dwa.
Jemy.
Ja się to wie od pięcia
No ten mi teraz jeszcze tutaj jakimś, nie wiem, kamerami, kurde.
Ale się otudzą.
No i daj, daj jej dwie
Trzymasz dietę.
Tylko nie.
Pudełko? Jest tam gdzie?
Jezu, ile on pieprzu tam nawalił. No nie czarne, jakby było spalone.
No. Dobra.
Dawid.
Takiego było. Babci. Dawidek! Come on.
A co ty to mu na...
Powiem ci, kwaśny wyrzuć.
Dzięki, no.
Tutaj talerz, bierzesz.
O, o, kupa tego.
To sobie zje.
To sobie zje.
Do, do skrzydełek i wyciągniesz sobie jeszcze skrzydełek.
Dobra.
Komar, no, babcia pod parasol.
Ej, nie wiem.
No. Tylko nie, nie mieszam, żeby nie było za słodkie. Mamo, starczy! Jak dla mnie to dość.
Ty, Dawidek mi robi zdjęcie. To tu jeszcze resztę już wyrosło.
I tu jeden to spalił? A sąsiad mówi, panie, kurwa, zwolnij pan. <laughs> Co coś się wymyśli, nie? Będzie wolne, będzie ten.
To i tak, że szuka.
Nie, on jest taki. On jest taki obrotny, on jest...
Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tu, chodź tu do mnie.
Lepiej.
Mm.
I tam wpada, bo wujek, że tam kiedyś pod tym.
Mhm. Świetnie.
Co mamo, no. No.
No i ta nie przyszła i tak nie przyjdzie dwa, trzy tygodnie, to już po działce. A ci co miołki to tak mieli elegancko, że chce. No i co urodzi?
Zbiera się.
No, jak ona narzekała, to tam figę jest.
To faktycznie.
Bo Robert, no! A ja mówię, a tamten co się szkoli od Wojtka, przecież jest wnuczek, nie?
Nie.
A to by był nie.
Tego faceta?
Ugotuje się, co się zrobi.
Doświadczenie i wynik jest taki, że maseczka słabiej się pali.
No, bo ja tam jeszcze mam.
Babzem, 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 babzem.
Nie widziałam to.
To tknęła.
No.
A ja przeleciałam przez to, bo
Mm, celuj, celuj, celuj. Dobrze, tatę, tatę, dobrze, dobrze.
A to żeście się tak dużo bawiły, że to
Jaki wyłupie.
No, a to, to jedno żem wymieniał, to...
Jak my piekli ziemniaki w
Tylko się tknął.
Nie no, spoko.
ognisku.
To było wymienione.
Adamowi się... Weź do tego.
Wysuszę to.
Nie kwitnie. Co dasz dziewczynie? No, róże trzeba. Prawie naprawił, wszystko zrobił. To wiesz, co trzeba robić? Ona tam poszła, bieliła ma...
Zrobiliście w ognisko?
No ładnie, ile? Ruszaj szyby, bo to łapę.
No mówi ci mama, to słuchaj matki. Albo rozwali, albo się przeżnie.
Tatuś, ja mam cię słuchać, a swojej mamy nie słucham.
Cicho.
Tatuś, ja mam cię słuchać, a swojej mamy nie słucham.
Cicho, syn.
Dawaj. Przypłaszczaj nos, nos.
Widzę.
Dawaj.
Cina.
Cholerę. Nie mogę się tam dostać, już takie wszystko poplątane.
No. Poobcinać było. Ja bo na wiosnę po flaszkę to. To to trzeba wyjść.
<laughs>
No to puszczę i tam dej umyję.
Z dupy śrubka i kurwa.
Mhm.
O!
Bawię się.
I ja byłam, bo, bo wyciągałam kartotekę. To...
No dobra, tak, tak, tak.
Gwoździem się są.
No, Dorota wcześniej nie, Monikę nie odbierała, musiałam się uczyć.
Śrubokręt. Nie, bo są dwa.
No weź obojętnie, który, jak nie, nie pasował jeden, to drugi. Że ja wiedziała.
Jeśli coś wejdziesz, ja też.
No, narzędzia.
Nie masz w ogóle?
Nie rozmyję, bo to tak zrobię.
Mi porwał chłopa. Tego arbuza weźcie.
Co ci jeszcze? Trzeba arbuza wziąć, no.
A ja. Ten placek, który...
Zapełnię konewkę i będzie chlub.
Bo to mógł wsadzić do tego.
Jeszcze ci się nie władowa ta bateria.
Nie, ja tam jestem bez...